Ten chłopiec malutki, który się tuli do mojej piersi, to jest mój syn. Syn, któremu dałam życie, ale nie potrafię tego życia ocalić. Nie jestem w stanie dać mu normalnego życia. Chociaż oddałabym wszystko. Oddałabym za niego wszystko. Leon choruje na rdzeniowy zanik mięśni typu pierwszego. Musimy zebrać jeszcze 2 miliony złotych, żeby mógł kiedykolwiek sam zdobywać świat. Żeby miał w ogóle szansę na to, żeby ten świat poznać. Leon jest wszystkim, co mam. To jest moja miłość. To jest mój mały skarb, którego chcę ochronić przed całym złem tego świata, a nie potrafię dać po prostu normalnego życia. Błagam was o to, żebyście pomogli uratować mi moje dziecko. Nie zostało mi nic innego niż błagać ludzi, żeby pomogli. Pomogli mi uratować mojego malutkiego synka. Nie mam już nic. Nie mam już nic, co mogę mu dać.